Zespół Szkół Muzycznych imienia Czesława Niemena w tym roku szkolnym obchodził jubileusz siedemdziesięciopięciolecia istnienia. Uroczystość uświetnił koncert, w którym wzięli udział uczniowie i nauczyciele naszej szkoły. Za chwilę usłyszycie Państwo fragment koncertu. Jestem absolwentem, a od blisko trzydziestu pięciu lat nauczycielem Zespołu Szkół Muzycznych. W tym czasie miałem przyjemność obserwować rozwój artystyczny wielu uczniów oraz przemiany, jakie zachodziły w naszej szkole. Nadmienię, że w ciągu siedemdziesięciu pięciu lat istnienia szkołę ukończyło blisko dwa tysiące absolwentów. Jestem dumny z tego, że Zespół Szkół Muzycznych jest miejscem kształcenia na wysokim poziomie. Dysponujemy bardzo dobrą bazą dydaktyczną i nowoczesną salą koncertową. Szkoła jest miejscem, w którym każdy uczeń czuje się dobrze. Zapraszam najmłodszych do kształcenia w ogólnokształcącej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia, podstawowej Szkole Muzycznej, która łączy naukę przedmiotów ogólnokształcących z muzycznymi, oraz do Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, gdzie nauka odbywa się w trybie popołudniowym. Młodzież zapraszamy do nauki w Państwowej Szkole Muzycznej drugiego stopnia na wydziałach instrumentalnym i wokalnym. Jesteśmy szkołą bezpłatną. Serdecznie zapraszamy.